Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, tu Ola Żelazo. Zapraszam Was serdecznie na trening zdrowego i mocnego kręgosłupa, który wykonam dzisiaj razem z Marysią Szymańską. My jesteśmy już gotowe, potrzebne będą maty, pozycje niskie i nasze kręgosłupy będą takie mocne i takie zdrowe, że hej, ruszajmy. Zrobimy króciutką rozgrzewkę. Marysia, podpór na dłoniach, klęk podparty i kilka takich krążeń całym tułowiem na delikatnie zgiętych łokciach, tak żeby plecy wklęsłe, plecy okrągłe, żeby przez wszystko przechodzić. I uwaga, zmiana kierunku. Ćwiczymy znowu w naszym wakacyjnym stylu, czyli 50 sekund ćwiczeń, 10 sekund odpoczynku. No i jak zwykle będą same przyjemności. Dobrze, teraz zostańmy w pozycji neutralnej, przejdźmy dłońmi do przodu, zostawiamy biodra wyciągnięte do góry, zbliż klatkę piersiową do maty, rozciągniemy się z wydechem, możesz troszkę pogłębić ten skłon, to wyciągnięcie, tę przyjemność dla naszego kręgosłupa. Wróć do góry. Zadrzyj palce stóp, oprzyj biodra na piętach i krążenia barkami w tył, również jak najobszerniejsze. Jeszcze raz i do przodu, zmiana kierunku. 3, 2, 1. Jest gotowość do ćwiczeń?
Jest.
No to ruszamy. Wyciągamy ramię i przeciwległą nogę, odkładamy, zmieniamy stronę. Ja tę pozycję nazywam Superwoman, no bo ona tutaj ekstra angażuje zarówno nasze mięśnie stabilizujące i pięknie wspomaga pracę kręgosłupa. Podciągajcie delikatnie pępek do kręgosłupa, żeby chronić dolne plecy i wyciągajcie jak najmocniej rękę i nogę. Z wydechem wyciągnięcie. Chwilkę przytrzymajcie, żeby mięśnie poczuły pracę. Nasze pierwsze ćwiczenie mocnego i zdrowego kręgosłupa. Tak jest. Ostatnie powtórzenie i przerwa.
Łokieć wysoko i zbliżamy łokieć do dłoni. Wdech góra, wydech skręt. Wdech góra, otwarcie, wydech skręt. Wdech i wydech. Tak jest, super. I wydech. I nie boimy się pogłębiać tych ruchów. Te ruchy bardzo lubi nasz kręgosłup. Jest tutaj trochę mocy. Czujesz, Marysiu?
Oj, tak, jest mi nawet ciepło, powiem Ci.
<laughs> Zrobiło się ciepło, tak, to prawda. O to właśnie chodzi. Góra i dół. Góra i dół. Ostatnie dwa. Do góry, na dół i zmiana. Druga strona, góra i dół. Otwieramy klatkę, skręcamy się i opuszczamy łokieć. Powiem Wam tak, po tych ćwiczeniach, po tym treningu poczujecie się dużo lepiej. Tutaj nie ma innej opcji. To jest coś wspaniałego, taki eliksir młodości dla naszego kręgosłupa. I w ogóle te wszystkie ćwiczenia, które dzisiaj wykonujemy, warto powtarzać regularnie, nawet codziennie. Góra i dół. Góra i dół. Doskonale. Pamiętajcie o oddechu. Wdech do góry, wydech na dół. Wdech do góry, wydech na dół. Ostatnie powtórzenie. Wdech, wydech i kolejne ćwiczenie. Unosimy tułów, wyprost rąk za sobą, zginamy i opuszczamy. I powtarzamy nasze kombo ćwiczeniowe. Tutaj pięknie wzmacniamy mięśnie okołokręgosłupowe, wydłużamy, rozciągamy też kręgosłup, no i działamy prozdrowotnie. To jest najważniejsze. Wyprost, zginamy, opuszczamy. Staramy się unieść klatkę piersiową. Super. Jeszcze chwilkę. Dajemy radę do końca. Wyciągnięcie i opuszczenie. 3, 2, 1.
Zbliżamy bark do podłogi, ręce ustawione szeroko i oddychamy. Przepiękna praca kręgosłupa i barku. I poprawiamy postawę. Pracujemy z wyczuciem. Nie musimy opuścić barku. Bark nie musi dotknąć do podłogi, ale chcemy, żeby ten ruch był taki kierujący właśnie w dół, żeby jak najfajniej się rozciągnąć. Jak tam, Marysia, czujesz to rozciąganie?
No świetne.
Świetne, prawda? To jest też taki rodzaj gimnastyki korekcyjnej, także naprawdę warto wykonywać te ćwiczenia regularnie. Ostatnie dwa i bark do maty, prostujemy się i przerwa. Z wdechem przenosimy ramię do tyłu, odkładamy dłoń i z wydechem łączymy dłonie przed sobą. Wdech do tyłu, wydech do przodu. Kolana cały czas połączone, tutaj ich nie odrywamy od siebie, nie odrywamy od ziemi, pracujemy górną częścią tułowia. Wdech otwieramy, wydech łączymy. Wdech i wydech. Kontroluj ruch, kontroluj swój oddech i znajduj jak najwięcej przyjemności w ćwiczeniach. I wydech. Jeszcze chwilka. I po tym ćwiczeniu przejdziemy do kolejnej strony. Otwórz, zamknij i druga strona. Druga strona, otwieramy ramię i łączymy ze sobą dłonie przed sobą. Wdech do tyłu, wydech do przodu. Pamiętajcie o tym oddechu. Ja wiem, że czasami jak mówię, to wy już wpadacie w taki delikatny trans i zupełnie nie myślicie o swoim, ale pomyślcie teraz i kontrolujcie, żeby był wdech nosem i wydech nosem. Wdech nosem i wydech nosem. Ruch połączony z oddechem daje najlepsze rezultaty. I wiecie, ile mięśni uczestniczy w naszym oddechu. Im jest bardziej świadomy, tym lepiej i zdrowiej dla nas. Jeszcze raz wdech do tyłu, wydech do przodu. Chwila przerwy.
Unosimy biodra, kręg po kręgu odrywamy z maty i tak samo kręg po kręgu przyklejamy. Nie unosimy bioder za wysoko, tak żeby odcinek lędźwiowy był bezpieczny. No i to jest fantastyczny automasaż dla naszego kręgosłupa. I też wzmacnia nasze pośladki, nasze tylne uda, a te części jak są mocne, to również są świetną bazą właśnie dla naszych pleców. Utrzymują dobrą postawę. No i pozbywamy się wszystkich napięć, a wiadomo, brak napięć to życie bez bólów i o to też walczymy. Góra podnosimy, opieraj ciężar ciała na piętach i chwila odpoczynku. Opuszczamy kolana na jedną stronę i na drugą, pilnując tego, żeby kolana i wewnętrzne kostki były ze sobą połączone i opuszczamy do tego miejsca, w którym czujemy przyjemności w dolnych plecach, na pewno nie żadne napięcie, ale właśnie takie fajne rozciąganie, bo jest to ćwiczenie, które cudownie rozciąga dolne plecy, prawda, Marysiu?
Oj, zdecydowanie. Bardzo.
<laughs> I przy okazji angażuje mięśnie brzucha. A wiemy nie od dziś, że mocny brzuch to również zdrowie naszych pleców. Wyczuwamy moment, w którym zatrzymamy kolana i właśnie siłą mięśni wrócimy do pionu. Jeszcze raz i odpoczynek. Z pozycji bocznej unosimy biodro, przenosimy ramię i wracamy biodrem na matę. Robimy delikatny łuk z ciała i ładnie dłoń prowadzi nasz ruch. Znowu odnajdujemy w sobie dużo gracji.
No Olu, widzę, że dzisiaj <laughs> przypełniacie grację baletnicy.
Gracja jest potrzebna każdego dnia i o tę grację warto walczyć. I właśnie takie walki fajne staczamy tutaj, spotykając się na naszych treningach. Wdech góra, wydech w dół. Wdech, odrywamy biodra, wydech, opuszczamy. Super. Idzie Wam naprawdę rewelacyjnie. Jeszcze jedno powtórzenie i chwila przerwy.
Na drugą stronę wznos bioder z przeniesieniem ramienia i zrobieniem łuku z naszego ciała. Również kolejna płaszczyzna, w której należy dbać o elastyczność naszego kręgosłupa. W ogóle kręgosłup lubi każdy ruch. Tutaj warto mu zapewnić właśnie te ruchy w każdej płaszczyźnie. I przede wszystkim ruch. To, czego nie lubi kręgosłup, to na pewno siedzenie. Także jeśli musimy długo siedzieć, to warto zaplanować przerwy. Takie, żeby wstać, chwilkę pochodzić, pójść po szklankę wody kilka razy w ciągu godziny. Ostatnie powtórzenie. Opuść biodra, usiądź w siadzie skrzyżnym. Wyciągnij plecy, oprzyj dłonie na kolanach i zrobimy taki jeden skręt, kilka skrętów w jedną stronę właśnie po to, żeby jeszcze mocniej poczuć nasz kręgosłup, poczuć, ile on ma w sobie mocy i możliwości do ruchu. I druga strona, zmieniamy kierunek. Marysiu, jak się czujesz po dzisiejszych ćwiczeniach?
Bardzo plastyczna się czuję.
Elastyczna. Mam nadzieję, że Wy też przed ekranami czujecie się dzisiaj elastyczni. I jeśli tak, no to jesteśmy gotowi na powiedzenie dwóch magicznych słów. 3, 2, 1. Mamy to! Woo, woo, woo! Kochani, bardzo dziękujemy za wspólny trening. Jak się mają Wasze kręgosłupy? Dajcie znać w komentarzu pod filmem. My już zapraszamy na kolejne treningi. Super się z Wami spotykać. Do zobaczenia, buziaki. Pa! <laughs>